Witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain. Pokażę Wam dzisiaj fajną realizację. Nasza firma zrobiła, stuningowała offroadowego kampera. Żeśmy go zglebowali, obniżyli, posadzili do granic możliwości. Otóż nie. To jest jedna z opcji, którą można sobie wybrać, stosując pneumatyczne zawieszenie. I takie zawieszenie właśnie zastosowaliśmy w naszym aucie. Tu kolega z Czech właśnie się uczy. Bardzo fajna opcja dla osób ceniących sobie niezależność i możliwość zmiany ustawień auta, zmiany jego konfiguracji. Czy to jest fajne, to już Wy sami ocenicie, ale zobaczcie, w sumie zanim go podniesiemy, to jeszcze może zmierzymy jego wysokość. Jego wysokość, <laughs> Rafał się usiadł. 74 cm, Rafał, proszę bardzo.
Dobra.
Czyli słuchajcie, zaczynamy od 74 cm. Jeżeli chcemy sobie go tutaj obniżyć, aczkolwiek w tym wydaniu, na tej ładnej, pięknej feldze, na tej oponie, tak obniżone auto nie jest za urodziwe. A jego widać w kamerze?
No, rzuć mu papier.
O. Okej. Karela z wrażenia aż przycisnęło. Toaletę chemiczną, czy... Dobrze, Karel, patrz i się ucz. Mamy 74 cm. Samochód, jeżeli sobie wybieramy opcję, żeby nam się podniósł, najpierw podnosi się tył, potem przód. Wiadomo, sprężarka na wszystkie cztery koła nie dałaby radę od razu nam pompować. Mamy też tu wersję, że możemy sobie ten samochód wypoziomować. Unosi nam się. I według mnie to dosyć szybko idzie, sprawnie. Jest właśnie wspomniana wersja poziomu, offroadu. Przepraszam, Rafale, że tak się nieraz zacinam, ale patrzę właśnie, jak to idzie. Mamy pierwszy etap uniesienia auta, czyli z wspomnianych 74 cm mamy teraz ten poziom taki 0, czyli poziom 0 wynosi 81, czyli 6-7 cm prawie. Ale mało tego, jeżeli naprawdę pojedziemy sobie jakieś Bałkany, gdzieś jakieś tereny fajne, jakąś Rumunię, Gruzję i potrzebujemy przejechać przez jakiś potok, jakieś kamienie, to możemy sobie jeszcze bardziej ten samochód wyliftować. Już auto nam to robi. Słuchajcie, zobaczcie, ono leżało prawie na ziemi, jak to się wszystko uniosło do góry. Jeżeli pytacie o cenę, są różne firmy, różne firmy to mają ten system. Jest to, kwoty są od, z tego co pamiętam, chyba najtańsza firma to już można założyć to za jakieś 35 tysięcy złotych do 45 tysięcy złotych. W tych granicach nam się wahają ceny takiego pneumatycznego zawieszenia z montażem. Jeszcze nam się unosi, ale teraz to już jest petarda, co?
Kurde, jakbym do rama wsiadał. A, zobaczmy. 74 było najniżej, mamy 86.
Trzymaj.
12 cm. Rafał, 12 cm.
To jest dużo.
To jest dużo, wiem. No, Karel, 12 cm to jest dużo, nie?
To jest normal.
<laughs> No w Czechach to jest normalne akurat, 12 cm. Słuchajcie, i to już mamy auto na maksa uniesione. Na maksa uniesione. Próg, do progu mamy, jeżeli by tam byśmy pominęli ten plastik, nawet z tym plastikiem mamy 30 cm. W ogóle jaki kąt najazdu można wjeżdżać. Mimo że wersja long. Karel, ale co? Teraz gdzie ty jeździłeś? Gdzie ty byłeś?
Bosna a Hercegovina.
Bośnia Hercegowina, to by się nadało, co?
To by byla petarda.
To była petarda.
Takže příští rok budeme mít, v Praze vystavujeme a bude tam auto, který bude mít vzduchový podvozek a celý vám to tam představíme.
Tak? No. W Pradze, w Brnie?
V Brně ještě ne, ale v Praze příští rok 2026 v Praze budeme tam s takovýmhle podvozkem.
W Brnie. W Pradze będziemy mieli takie stoisko offroadowe. Będziemy mieli sporo samochodów 4x4.
Tak.
Także zapraszamy już dziś. Tak samo i postaramy się na targach w Poznaniu, żebyśmy mieli kilka aut 4x4.
Tak.
Właśnie do takiego doposażenia offroadowy.
Offroadový
Karol był teraz na fantastycznej wyprawie, gdzie było ile aut?
72 aut nás bylo.
72 auta. I większość była z namiotami na dachu i wszyscy ci, co mieli...
Ramy, Toyota Land Cruiser, také všechny auta a
A czego ci zazdrościli?
já tam byl s T5 2x2.
On był T5 z napędem naprzód, wjechał wszędzie i ci z namiotami na dachu mu zazdrościli tego, że on z żoną sobie siedział, odwracał fotele, od razu był w ciepłym, domowym zaciszu, a oni musieli, tam było tak zimno, padał deszcz, musieli wychodzić, otwierać ten namiot, wchodzić na górę, schodzić.
Tak. Padal deszcz.
Karel, ciepła woda, cieplutko.
Tak.
I stwierdzamy, że nasze auta się idealnie wpasowują w ten klimat offroadowy i będziemy co częściej będziesz jeździł, nie?
Super, super, super.
Ty jako nasz wysłannik.
No jak zrobíme to, tak jezdíme všichni.
Wszyscy będziemy jeździć?
Tak.
Także Rafał będzie jeździł, ja będę jeździł, Karel będzie jeździł. Dzisiaj jesteśmy po rozmowach. Gdzie mamy jechać? Do tego pana? Do Francji?
Do Francie, do Andory.
Do Andory mamy zaproszenie.
To jsou Pireneje na hranicích mezi Francií a Španělskem. Tam jedeme taky
Pireneje między Francją a Hiszpanią.
a budeme stavět takový offroadový T61.
Tak, T67 będziemy robić tam dla pana i będziemy tam robić wędrówki takie. Dziękuję bardzo, jeżeli chcecie takie zawieszenia, jeżeli chcecie rozbudować swoje kampery, swoje samochody, jeżeli chcecie cokolwiek zrobić, serwis, zapraszam do nas. Można u nas zostawić swoje auto do sprzedaży. Proszę bardzo, tutaj nasz klient, któremu robiliśmy rok temu, Stwierdził, że zmienia auto zadbane, naprawdę w super, super kondycji, utrzymane pedantycznie, mimo że to jest 2014 rok, 200 tysięcy przejechane niespełna, po pełnych serwisach, wszystko porobione, oleje, filtry, opony nowe, akumulator nowy.
Jest o tym shorts puszczony.
I jest o tym shorts, można obejrzeć. Rafał gdzieś dasz radę tu umieścić, albo będzie gdzieś tam na dole, albo u góry, albo w filmie, w opisie będzie. Naprawdę godne polecenia auto w stanie perfekcyjnym. Klient ani razu w nim nie spał. Taka ciekawostka. Także moi kochani, zapraszam do naszej firmy i pozdrawiam serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień, mimo że te lato nas nie rozpieszcza, ale dzisiaj oczywiście jak kręcimy, musi być pięknie. Prawda, Rafale?
Tak jest.
Dziękuję bardzo i zapraszam.